Aaa, daj mi spokój! Daj mi spokój, tutaj jest gwiazdka. Siepaneczko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale z GTA Sandra i dzisiaj zrobimy kolejną misję u Zobaczymy gdzie to nas doprowadzi i jak daleko, więc zostawcie już łapkę w górę tam na dole komentarz oczywiście, no i subskrypcję. Więc lecimy, zobaczymy, więc hello, witaj bracie! What's up, y'all? What's up? What's please? up, CJ? Turn that TV off right quick. Listen up, fellas. Like we were saying, no more bass in the streets. Finally. peep this we want to unite the families once more because the ball has been pumping our guys full of base for too long while we argue amongst ourselves. So all the family sets are gonna meet down at the Jefferson Motel. I say it's time we went down there and made it official. Keep that shit off our streets. I vote I'm our representative on this one.

Zobaczymy gdzie. Najpierw wyłączmy radio. Say CJ, you gon' crash the car again. Fuck you, Ryder. Rider, give CJ a break, man. He's practically turned the grove around by himself. And I was just telling a joke on the little nigga. Everything you do is a joke, Rider. That ain't true. Ryder, just chill the fuck out, man. Remember, we're reuniting the family, so no bullshit. Stay cool. You know me, sweet. Cool as a Shaolin monk. Especially you, Rider. What you mean?

we straight they straight how about you smoke hey i'm feeling a little exposed but i'm good just your police department everybody stay where you are oh shit All units, rock and roll man what you doing Go, get back in man we out of here baby i ain't leaving my brother i ain't no buster man this every motherfucker for himself No to będzie ciekawie, naprawdę ciekawie. Wejdźmy sobie tutaj. No nie, no tutaj nasi bracia leżą. O, zdychaj. A, czy mamy tą broń? chciał ją wziąć. Okej. Okay. No pięknie teraz. No gińcie policja. Ej, bibi. A, dobra. Jesteś ranny. O to jest dobre właśnie, że tutaj nas całują i dają nam tutaj w ogóle ten yy, HPK. Ale ja sobie tutaj przelecę ten motel, zobaczymy czy coś tutaj jest ciekawego. Pyk. Tu nic nie ma. Wiem, musimy uratować Sweeta. Dobra, wróćmy się, żeby nam tutaj uratowała troszkę HP-ka. Ej, gdzie ona jest? Gdzie ona poszła? hp -k? Serio? Tu nie ma hp żadnego? O, lisiet. to Dobra, załatwieni, czy nas tutaj załatwią? Nie, czy tutaj będzie jakaś? Nie ma? Żadnej? Dobra, teraz będziemy mieć HPK. Pięknie, pięknie. Nagroda? Takie nagrody to mi się podobają po prostu. Um, trzeba to jakoś na spokojnie przejść. Jest ja tutaj tak na spokojnie. Dobra. Jest po nim. Tyk. Dobra, mamy tak tutaj rozwalonych. Kolejny mamy suita. Dobra, który endy możemy tutaj uciec? Dachem. Serio, a ja nie miał HP aż tyle. Dobra, po nich. Dobra, trzeba tutaj jakoś uciec stąd, Lecimy do ołem. Tutaj, tutaj chyba przyjedną po nas. Powinni właśnie. No wreszcie, no hit the gas.

No, szczelaj. Pięknie. No. Pięknie załatwiony. Czy tego ten helikopter będę mógł tutaj rozwalić? Nie No, donaty zostawili Więc spoko Dobra, spadaj No, strzelaj No, szczelamy, szczelamy, szczelamy tutaj, trzeba tutaj jakoś to. Czy nam się uda to zrobić w ogóle? Dobra, szybko przeładowanie.

Nie ma nikogo. Wszyscy wyskoczyli. Dobrze, udało się. No, i mamy teraz w końcu dziurę w No i szacunek na plus. Tylko szacunek? Serio? Ja tutaj się narażam dla was. A wy mi tylko dajecie tutaj szacunek? Dobra, skoczymy sobie do Grove Street. Tłuszcz na minus. Więc spoko. Ja tutaj uciekam od tych balasów. Nie chcę tutaj walki żadnej. Eee, daj mi spokój! Daj mi spokój! Tutaj jest gwiazdka. Odczep się. A, nie ma nikogo. Dobra. E, lecimy teraz na spokojnie do do, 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 do. do domu, zapisać sobie gierkę. I zobaczymy, co tutaj przyniesie nam kolejna misja. Czy będzie coś ciekawego? Czy może w końcu nas wywiozą po prostu z Los Santos? Czy też nie? Zobaczymy za chwilę. No i ci stanie tutaj na przejściu. Oj, CJ, ty będziesz musiał naprawdę potrenować sobie tutaj bieganie, żeby tą kondycję mieć troszeczkę lepszą. No ale to trzeba będzie pomiędzy odcinkami jakoś porobić, więc. No dobra, polecimy sobie teraz na misję do naszego braciszka zaś. To jest kolejna. Zielony cyber. What banging is all Hell about. Yeah, Hell yeah, right? Grove Street is king. Say it with me, niggas. Grove Street is king. Grove, Grove Street, Street is, is king. king. What's up, CJ? Where you been? Hey, sorry, bro. I got caught up. Yeah, you probably was hitting one of them baller rats. Yeah, I know what you was up to, nigga. Yeah, <laughs> <laughs> oh, yeah. You know it. Listen up. Y'all down with CJ, right? Yeah, yeah. sure. So, he's been through a lot. I mean, we all been through a lot. But CJ's helping us clear up the hood. He's taking a fight to the enemy. Yeah. Showing all of us how he used to be. Yeah. yeah. What it used to mean to be a Grove Street family. Yeah. yeah. CJ, you my brother, my running dog. I should have never doubted you. It's nothing. But you're home now, partner. Yeah. home. Oh. Right. For sure. Come Listen up. I want all y'all to go get heated and meet me downtown under the Mulholland intersection. We're going to roll on these baller motherfuckers. All yeah. Right, all I'll right. see y'all in traffic. Yeah, let's roll. Yeah, for sure. You win? hell yeah i mean i'm your running dog sweet yeah my nick Alright, you gonna get heated up and i'll meet you at the crossroads no dobra, to wiemy, co będzie. hey hey cj caesar man i'm kind of busy now something big going down Essie, i gotta see you to tell you something look if it's about kendall

Na to spotkanie z Cezarem Dojedziemy tam, zobaczymy co tam On dla nas ma Pewnie coś fajnego Ja wiem już co tam jest Bo to misję raczej Każdy fan Sandra Powinien znać na pamięć No ale nie każdy O tym wie, że takie coś tutaj jest Więc objedziemy sobie to tutaj Tak Źle to pojechałem. Troszeczkę miałem jedno skrzyżowanie wcześniej pojechać. Bo to jest tu. No i co tutaj będzie? Zobaczycie. No, dobra. Wsiądźmy do samochodu od Cezara. Alei on jest. No, co tutaj będzie? So you drag me way Just in time, ese. Take a good hard look over there. So, some ballers hanging around a dope spot. So what? Just watch, homie. What the fuck? Oh, no. Shit, Smoke, what you into? Shh. That's it. look at that ride. That's the motherfucking Green Sabre. Smoke? Crash making you sell us out? Moms! Sorry, Issy. I heard a rumor and poked around. I didn't believe it myself, but. Nah, nah, you did the right thing. I owe you, C's. I gotta go tell Sweet about. Oh, fuck! Sweet! Look, go get Kendall and take her to a safe place. What you thinking? It's Sweet. I think him and the homies is walking into a trap. Just go, go! No dobra. Eee, zasadzka. Swita. Więc lecimy, lecimy szybko! Nie możemy tutaj pozwolić na zasadzkę. Zielone srebre tutaj zrobiło zamieszanie. Szybko dzwonimy do niego. Jezus spadać, dziadzie. Nie możemy szybko... Musimy tam szybko dojechać. No, dawaj, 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 dawaj. Jesteśmy już prawie tutaj, na miejscu. Prawie! Wyłączmy te radio fałszywe. Szybko! CJ, dasz radę, dasz radę! Pomożesz swojemu bratu. Dobra, albo nie. No, jedź! Jedź, CJ, ty się naucz w końcu jeździć, prowadzić. Szkoła i jazdy za niedługo będzie dopiero, ale ty już powinieneś chociaż te podstawy znać. Dobra, szybko tutaj. Dobra, jesteśmy tutaj. Na miejscu. Doesn't matter, man. You don't get out of here. The cops gonna arrive in a second. Nah, man. Don't running out on my brother. No balls. I'm taking you, motherfucker. You hear me? I'm taking you all damn, bitches! What you say to me? No, me. Jezu, ten kokociąg zrobił dobra.

Sick motherfucker intimidate those who intimidate others, Carl. It's my job. Right in. <laughs> yeah. Hey man, where we at? The middle of fucking nowhere. Nice clean air. Fucking smoke. Oh, sweet! Sweet is alive. Alive and inside. He's in a prison hospital. Being treated for gunshot wounds. Awaiting trial. Yeah. Somehow nobody's caught you yet. Oh, yeah. You should be glad, Carl. Your moron brother's alive. Your street trash, soon to be turned out sister's alive. And she's only sucking one greaseball's dick. <laughs> Things are going pretty well for you, Carl. So behave, nigga. We want you to do a little favor for us, Carl. I can't believe that nigga Smoke turned on me. Smoke? Smoke does exactly uh, what he's told. Uh, uh, he learned that lesson a long time man, ago. man. Take it yeah, easy. homies for life? Street loyalty? That's all bullshit, Carl. Didn't you learn that when they ran you out of town just cause you let Brian die? Huh? Eddie, I can't deal with this guy. He's an idiot. Let me air this fucker out. No, hey. no, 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 officer. For once, let's let the kid do something good with his useless life. He's going to help us with the fight against crime. Right, Carl? Yeah, by any means necessary. Now you stay the fuck away from Smoke and stay the fuck away from us. Otherwise, Sweet's going to find himself on a baller's block getting in touch with his feminine side. Hey, Hernandez, you going to piss here. all day? Get your hands off me, man. For some reason, we've got a little problem with a former friend of ours. He seems to disagree with some of our methods. No, who could do that? yeah, you'll never find anybody as fork tongued as this snake ass bastard. soon as he gets caught with his hand in the cookie jar, he'll whistle any tune internal affairs wants him to. see, they got him hiding up mount chiliad someplace, so they can manipulate his testimony any way they want to. i want you to pay him a little visit, carl, and destroy all his evidence before he testifies. sort this out, carl, so officer tenpenny can sleep easy at night. We want evidence he ain't gonna talk. No dobra, czyli wiemy, że tutaj będzie przekichane. Będziemy musieli zrobić misję tam na górze Chillout. Yy, I co tam będzie, zobaczymy. Więc na razie my sobie tutaj skoczymy zapisać gierę. Jesteśmy w końcu na pustkowiach. Więc troszeczkę tutaj będziemy siedzieć też. Więc tutaj będzie dobry pomysłem na to, żeby jeden odcineczek sobie zrobić samą po prostu misję sanitariusza. Dlatego że tu jest najłatwiej to zrobić. Yy, bo tutaj mało trzeba po prostu jeździć karetką. A wiadomo, są agresywni kierowcy. A CJ też nie umie jakoś super jeździć, więc no cóż, będziemy mieć tutaj pełno roboty. Więc no, jeżeli chcecie być na bieżąco z odcinkami z GTA San Andreas, to zostawcie subika, łapeczkę, komentarz, a ja się z Wami żegnam i widzimy się już niebawem w kolejnym odcineczku. Hejos!